Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Nie przypominam sobie, żebym w jednym odcinku zrobił recenzję aż 12 zestawów, a taki będzie właśnie ten odcinek. Natomiast postaram się, żeby nie był za długi, podzielimy go sobie na segmenty. No i wy już widzicie miniaturkę, więc wiecie, co pokażę, ale jeśli nie rozumiecie z jakiegoś powodu, to intro i lecimy dalej. Ostatnio pojawiła się zapowiedź licencji Garfielda w firmie Pantasy, producenta klocków, i pomyślałem sobie, ja to muszę mieć wszystko. I napisałem do Pantasy i mówię, ej Pantasy, wyślijcie no mi tego Garfielda, a Pantasy mówi, dobra, to wyślemy ci wszystkie te zestawy. A ja mówię, o jak fajnie, miło, więc dostałem te klocki i będzie jeden zestaw dla was, ale to wejdźcie sobie na Instagram i będzie go można zgarnąć. I jeszcze w momencie, kiedy nagrywam, nie wiem na jakich zasadach, ale wymyślę coś i zaraz wam powiem, jaki to będzie zestaw. No ale jest rudy, jest gruby i uwielbia lasagne, a przy okazji jest niesamowicie leniwy. Jego właścicielem jest John Arbuckle, mieszka z psem Odim, którego nie cierpi, najchętniej wysłałby go do Abu Dhabi. Tak myślę, że najlepiej można scharakteryzować Garfielda. Ja oglądałem Garfielda w dzieciństwie jako serial animowany, czytałem komiksy, a i nawet tutaj gdzieś na strychu mam kilka zbiorczych tomików z Egmontu, bo są takie fajne wydane zbiorcze wydania Garfielda i polecam wam zresztą, jeśli lubicie sarkastycznego kota, który najchętniej spędziłby całe życie na jedzeniu i byciu niemiłym dla innych, to jest to naprawdę świetny wybór. No ale zestawy wyglądają przefantastycznie. To są właściwie takie trzy segmenty. Mamy takie małe kule, mamy potem jedzenie, a potem mamy sprzęty kuchenne. Pomysł kompletnie odpalony. Nie ukrywam. Ale z drugiej strony, jeśli lubicie Garfielda, to pewnie choćby jeden taki zestaw warto by było gdzieś mieć w domu, bo tak wiecie, będziecie przechodzić sobie koło tej półki, pomyślicie, o Garfield, ale fajnie, może kogoś obrażę. No, to tak, jeśli chodzi o małe zestawy, to są takie kule śniegowe, choć nie ma w nich śniegu, ale wiecie, o to tutaj chodzi, że taki mają kształt jak kule śniegowe, albo kule śnieżne, w sumie nie wiem, chyba obie formy są poprawne. No i tutaj mamy takiego małego Garfielda, bo Garfield tutaj pojawia się jako figurka, ale są też takie duże elementy Garfielda pojawiające się jako fragmenty sprzętów. Wiem, że to brzmi dziwnie. No, to tu jest taki Garfield urodzinowy, tak, to jest Garfield na torcie. To jest taki mały Garfield. Mamy tutaj też już dużego Garfielda, który siedzi sobie w automacie z gumami do żucia. I te gumy do żucia tutaj są puszkami. Ja w ogóle się zastanawiam, jakie te puszki są, w sensie jakie w dotyku będą. Czy się nie zgniotły w transporcie? Nie wiem, to przyjechało z dalekiego kraju.
Tutaj mamy Garfielda wakacyjnego i ten Garfield sobie siedzi w takiej kulce, która jest ozdobiona jakimś piaskowym zamkiem i deskami surfingowymi. Naprawdę robi się ciekawie. Jest jeszcze jedna kula, gdzie mamy Garfielda w kąpieli. Garfield kąpie się z misiem. No może pożyczył od Jasia fasoli. Dobra, i teraz są zestawy, powiedziałbym, takie średniej wielkości, w sensie w tej serii, bo to wcale nie są też takie średnie zestawy, one są całkiem niewielkie. I tutaj mamy Garfielda w deserze lodowym. To mówiłem, że jest ta seria jedzenie. Tu z kolei mamy Garfieldo Burgera i jak mówiłem wcześniej, że mamy tutaj elementy Garfielda wplecione w jedzenie, to właśnie chodziło mi o to, że ten burger w sumie jest trochę Garfieldem. Mamy też Garfdoga czy Garfurito, chyba to jest takie burrito albo taco, coś takiego, albo może to jest hot dog, nie wiem. Coś takiego zawiniętego. Myślę, że gdyby Żabka wprowadziła coś takiego do oferty, to byłbym stałym klientem tej części gastronomicznej. I mamy jeszcze taką kanapkę. Nie wiem, czy to jest BLT, ale nie wygląda, bo zbyt ciemne kolory, bo BLT, jak dobrze pamiętam, bacon, lettuce, turkey. Dobra, mamy tutaj też sprzęty kuchenne, jest Garf Toaster. Naprawdę, super to jest. Ja naprawdę autentycznie nakręciłem się niesamowicie na te zestawy. One mi się bardzo podobają. Mamy też maszynkę do popcornu z figurką Garfielda na jej szczycie. I zastanawiam się, czy ona działa. W sensie, no wiem, że nie robi popcornu, ale czy tam jest jakiś mechanizm, który powoduje, że ten popcorn wypada do pojemnika? Jeśli tak, jestem w niebie. Mamy też ekspres do kawy z Garfieldem, taki kolbowy i nawet można tam chyba kawę jeszcze wsypywać od góry. I też mamy tutaj elementy Garfielda i na końcu jest Garfieldowa lodówka. I taką też lodówkę będzie można zgarnąć, bo te lodówki po prostu mam dwie, więc sprawdźcie na Instagramie, w międzyczasie wymyślę jakiś konkurs i ktoś z Was zgarnie lodówkę. To będzie pewnie na zasadzie napisz komentarz albo coś tam, nie wiem, wymyślę. No, to ja to idę poskładać i zrobimy to sobie, wiecie, w formie takiego oglądania każdego segmentu, czyli zaczniemy od tych małych kulek, następnie przejdziemy do posiłków i na końcu zobaczymy sprzęty kuchenne, tak żebyście po prostu po, nie wiem, 3-4 minuty mogli sobie to wszystko pooglądać i potem będziemy się zastanawiać, co jest fajne, co jest niefajne, co jest najlepsze, ale ja naprawdę nie mogę się doczekać, aż pójdę to poskładać. Na początek kule, ale w nich się odbija światło. Mamy tutaj oczywiście trochę naklejek, ale mamy też naprawdę urocze figurki Garfielda, zarówno w wersji mini, w sensie, wiecie, Garfield jako dzieciak, jak i już duży Garfield. No i tak, zacznijmy sobie może od tej wanny. Mamy tutaj całą masę takich kłaczków, które oczywiście mają imitować pianę. Tam jeszcze, jak dobrze pamiętam, jest miś, jest szczotka. Możemy sobie to rozmontować, ale uwierzcie, nie chcę tego rozwalić. O, chyba na odwrót nawet dałem Garfielda, bo tutaj mamy tabliczkę. I na przykład ta tabliczka ma na sobie, jak dobrze pamiętam, chyba nadruk. A mówię dlatego chyba, bo niektóre elementy są w niektórych zestawach nadrukami, a w niektórych naklejkami. Co do jakości wykonania, nie ma się tutaj absolutnie do niczego przyczepić. Figurka wygląda naprawdę spoko. Elementy bardzo dobrze się ze sobą sczepiają, a jeśli chodzi o te wielkie kule, które tutaj tworzą oczywiście tę ozdobę, to jest naprawdę sztos. Nie ma tutaj jakichś obdarć, nie ma tutaj jakichś momentów, gdzie można by powiedzieć, że to jest takie zmatowiałe. Naprawdę daje to radę. O, widzicie, jest miś, mówiłem, że jest. Jest też kula urodzinowa. Ja już tutaj przygotowałem sobie kulę z okazji moich urodzin, które będą w styczniu, więc ustawiłem sobie liczbę 35. No i mamy tutaj takiego małego Garfielda, który siedzi sobie na torcie, który również jest schowany w kuli, jak wszystkie zresztą konstrukcje w tej serii. No i mamy tutaj trochę ozdób. To, co mnie najbardziej zaskakuje, to to, że mamy w wielu tych zestawach takie naklejki z informacją o licencji. One gdzieś tam są zawsze od spodu albo od tyłu umieszczone. Trochę to takie, powiedziałbym, urocze, no bo z drugiej strony mamy informację o licencji na pudełku, ale i na naklejkach ona też się pojawia. Jest również Garfield plażowy i tutaj mamy taką kulę, która jest zwieńczona rozgwiazdą, no a tu mamy małego Garfielda otoczonego palmą, zamkiem z piasku oraz deskami surfingowymi i jest tutaj też ten nadruk na tym napisie Garfield Family, ale to są na przykład naklejki. Ale naklejki są dobrze spasowane, są matowe i muszę powiedzieć, że tam, gdzie one się pojawiają, to naprawdę dają radę. Bo czasem jest tak, że w niektórych zestawach naklejki raczej jakościowo są mocno średnie, tu jest naprawdę w porządku. Ale tutaj widzicie, naklejka jest i jeśli chodzi o spasowanie kolorystyczne naklejki do klocków, też to wygląda bardzo dobrze. Tutaj mamy automat z gumami do żucia i te puszki znowu imitują gumy do żucia. Oczywiście mechanizm nie działa, więc jeśli sobie to przekręcamy, to puszki nie zaczną wypadać. No ale w środku mamy figurkę Garfielda. Naprawdę, to jest urocze. Oczywiście to są takie durnostojki i zakładam, że jeśli lubicie Garfielda, to pewnie po jedną taką kulę z czterech warto sięgnąć, bo czy trzeba mieć aż cztery? Niekoniecznie, ale teraz możemy przejść do nieco większych konstrukcji, czyli do jedzenia. To, co urzekło mnie w zestawach jedzeniowych, to te urocze talerzyki. No bo zobaczcie, w trzech, czterech zestawów mamy taki plastikowy talerzyk, który ma bardzo ładny nadruk, mamy tutaj wizerunek Garfielda i napis Eat, Sleep, Repeat. W sumie trochę brakuje mi tutaj spacji, a tutaj na przykład end, ale kto by się tym przejmował? Ktoś to zaakceptował chyba, przecież to jest na licencji. No i mamy takiego Garfburgera i tutaj mamy uszy i oczy, które są ładnie zadrukowane. Co zabawne, w większych zestawach najczęściej takie elementy są z naklejkami, a tutaj mamy nadruk. No i sam burger wygląda Naprawdę zabawnie. Mamy taki klasyczny Garfieldowy ogon, mamy też nadruki, które tutaj znajdziemy i rzeczywiście w tym zestawie naklejek nie ma, a zawartość jest naprawdę solidna. Mamy też kanapkę. Kanapkę, która jest otoczona majonezowymi wężami. Dodatkowo znajdziecie tutaj figurkę Garfielda. Możecie oczywiście odpiąć głowę i zrobić sobie wtedy coś takiego, że Garfield sobie siedzi w jej wnętrzu i ją chce opędzlować. I też zerknijcie na to, jakie mamy tutaj ładne nadruki, które pojawiają się na górze kanapki, ale mamy też tarcze, które są zadrukowane jako listki i na przykład myślę, że to byłaby świetna tarcza dla tych żołędziowych ludzików, które były kiedyś w CMF-ach. Dobra, ja w takim razie z powrotem sobie Garfielda zmontuję. No i tak wygląda figurka Garfielda. On jest składany z kilku elementów, bo łączymy sobie przód i tył głowy, tak samo łączymy tułów, gdzie mamy przód i tył, wpinamy rączki, nóżki i ogon. I on wygląda naprawdę całkiem spoko. Możemy sobie te nogi też składać. No i tak to się prezentuje. W innych zestawach Garfield ma nieco inne wyrazy twarzy. Ja go z powrotem tutaj wpinam na kanapkę. Mamy też deser lodowy z małym Garfieldem i zobaczcie, ile jest tutaj ociekających cukrem i lukrem elementów, bo tutaj nas pływa jakaś polewa, tutaj są kolorowe cukierki, tutaj siedzi mały Garfield i on też wygląda naprawdę uroczo. Jego składamy z czterech elementów, bo mamy tułów, mamy głowę, wpinamy również ogon i wpinamy przednie łapki. Naprawdę wygląda przeuroczo. No i tutaj też znajdziemy nadruk na przykład w tym miejscu, ale pojawiła się w tym zestawie jedna naklejka na ten element i ta naklejka nie dość, że jest transparentna, to ona po prostu średnio będzie leżała na tym klocku, więc możecie po prostu sobie przy składaniu tego zestawu ten element pominąć. Poza tym mamy tutaj całą masę nadruków, choćby jak ten napis i też te wszystkie cukiereczki, polewy i tak dalej. Naprawdę dobrze to wygląda. O, i widzę, że fuj, mój włos z brody tutaj się znalazł. I mamy też Garfieldowe taco. I to też wygląda fantastycznie, no bo zobaczcie, mamy wielką głowę Garfielda, wystający ogon, mamy tutaj całą masę dodatków i to też są nadruki, zarówno te elementy sosów, serów, pomidora i tak dalej. No i tutaj też mamy zadrukowane elementy. I pod kątem nadruków ta część serii z Garfieldem wypada najlepiej, bo jak dobrze pamiętam, to naklejka właśnie znajduje się tylko w zestawie z lodami. No a to taco, no cóż, no nie do zjedzenia, do schrupania ze słodkości, wygląda naprawdę przeuroczo. Możemy teraz przejść do sprzętów AGD. Mamy tutaj naklejki, ale i tak dobrze to wygląda. Zacznę od tych dwóch figurek. Jeszcze mały Garfield siedzi na lodówce, ale tak jak mówiłem wcześniej, Garfield ma różny wyraz twarzy, bo na przykład ten ma szeroko otwarte oczy, jest jakoś tak bardziej uśmiechnięty. Oczywiście różni się tylko nadruk na samych oczach, bo ten oczy ma mocno przymrużone, tak wręcz pogardliwie patrzące, a ten Patrzy z taką ochotą, jakby właśnie zobaczył potężną porcję lasagne. No i teraz tak, zacznę może od lodówki. Lodówka mi się podoba. To wszystko to są naklejki, więc tutaj nadruków w tak dużej liczbie nie uświadczycie. Tak samo ja w ogóle potargałem sobie naklejkę na oku, ale nieważne, zapomnijmy o tym. Mamy też jakieś takie plakaty, które pojawiają się po bokach. Na górze siedzi mały Garfield, no a w środku, jak słyszycie, jest wyposażenie. I pewnie wszystko jest rozwalone, a jakże? Powysypywało się i mamy tutaj jakąś kolę, butelki, jest mleko, indyk, owoce, hamburger i tak dalej, więc to wyposażenie jest naprawdę na bogato. No tylko jak je raz wstawicie, to nie przenoście, tak jak ja z domu na strych tego wszystkiego, bo to się porozwala, ale sama lodówka naprawdę daje radę. Ona ma taki klimat lodówek Smega. Dobra, przejdźmy jeszcze sobie do tostera. I teraz uwaga. Wyskakują nam tosty z naklejkami. Możecie ich po prostu nie przyklejać i pewnie to będzie wyglądało lepiej. Co do samego tostera, naklejkami są uszy i naklejkami są oczy. No i tutaj jeszcze mamy naklejkę z napisem Garfield Family. Ja po prostu myślałem, że tylko w tych małych zestawach uświadczymy naklejek, a jak się okazało, te zestawy średniej wielkości są najbardziej premium, bo tam tylko w jednym zestawie mamy jedną naklejkę. Ale tutaj to już wszystko są nadruki z tyłu również, no i tak prezentuje się toster. Mamy też ekspres do kawy. No i możecie sobie zażyczyć samemu własnej kawusi. Mamy też tutaj opcję wsypania ziaren. O, tylko brzęczy. O, i się wysypały. Dobrze. Wysypały się tak, jak się wysypać powinny. Tutaj jest cała reszta ziaren. I tu mamy klapkę. Wsypuję z powrotem ziarna kawy albo i rozsypuję, jak to właśnie się dzieje. Aha, ja to tam otworzyłem. Brawo ja, super. Potem sobie to ogarnę. Kawa trafia na miejsce. No i oczywiście jeśli chodzi o kolbę, to w tym momencie jej nie odepniecie, ale mamy tylko to pokrętło ruchome. Mamy też zbiornik na wodę, mamy też naklejki po bokach z Garfieldem. No i rzeczywiście wygląda to jak taki dość kompaktowy ekspres do kawy. I jest jeszcze maszynka do popcornu, która wygląda naprawdę fantastycznie. Te kratki to naklejki, to też naklejka i tych naklejek jeszcze tutaj trochę uświadczymy, ale wygląda to naprawdę całkiem w porządku. Mamy opcję podstawienia pojemnika na popcorn i teraz uwaga, dzieje się magia. No, rozsypałem właśnie klocki. Nieistotne, znajdę je zaraz, gdzieś je odszukam, pospadały na podłogę, ale przecież nic się nie dzieje. No, tak to się prezentuje. Tego jest naprawdę dużo, 12 zestawów w jednym odcinku. Naprawdę solidne tempo. Poskładałem to wszystko w jakieś chyba 4 godziny, jeśli dobrze pamiętam. Bawiłem się naprawdę świetnie, no ale tak jak mówiłem, ja lubię Garfielda. Uwielbiam tego grubego, wrednego kocura od dziecka.
No i niezależnie czy to był serial animowany, czy to były paski w gazetach, bo jeszcze pamiętam, jak w Wyborczej chyba się pojawiały te paski, czy kupowanie komiksów w kiosku, czy też kupowanie tych zbiorczych wydań od Egmontu. Brakuje mi tutaj co prawda jakiejkolwiek figurki Odiego, bo on też cały czas Garfieldowi towarzyszył, ale mimo wszystko wygląda to uroczo. Dawajcie znać, kto z Was w ogóle planuje skusić się na te zestawy, kto z Was też jest fanem Garfielda. No i pamiętajcie, że na Instagramie będę miał dla Was lodówkę, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!